Na jednym z pierwszych spotkań nowego zarządu, wychodząc naprzeciw oczekiwaniom lokalnej społeczności, zapadła decyzja o utworzeniu kolejnej grupy młodzieżowej. Grupa ta miałaby zrzeszać najmłodszych mieszkańców naszej gminy z rocznika 2014-2011. Decyzja to jedno, można powiedzieć kamień węgielny pod to, co się wydarzyło w grudniu 2019 roku. Zapraszamy na podsumowanie, a raczej historię powstania naszej najmłodszej grupy Piast Academy.
Uwaga! Gotowi? Raz, dwa, trzy.
Dotychczas naszą najmłodszą grupą byli zawodnicy z rocznika 2010-2012 prowadzonych przez trenera Roberta Rybickiego. Już pod koniec ubiegłego sezonu Robert zaczął sygnalizować, że jego grupa jest bardzo liczna, a co rusz pojawiają się nowi chętni. Wraz z wiceprezesem Michałem Kusiak na spotkaniu zarządu zgłosił pomysł utworzenia nowej grupy. Zarząd odniósł się do pomysłu przychylnie i jednogłośnie zaakceptował uchwałę. Koordynatorem projektu został Michał Kusiak. Należało teraz jak najszybciej znaleźć trenera posiadającego odpowiednie kwalifikacje, wiedzę oraz doświadczenie w pracy z tak młodymi zawodnikami. Na szczęście po długich negocjacjach udało nam się przekonać panią trener Paulinę Tylak do współpracy z naszym klubem. Liczymy na to, że Paulina zostanie u nas na dłużej i będzie szkolić kolejne pokolenia zawodników Piasta Grodziec. W październiku i listopadzie rozpoczęliśmy nabór do nowej grupy. Paulina odwiedziła większość placówek oświatowych naszej gminy, w czasie których spotykała się z przyszłymi adeptami naszej akademii. Zostały rozklejone plakaty informacyjne, a także rozdane ulotki. Informacja o naborze także została umieszczona w mediach społecznościowych. Ilość chętnych przeszła nasze oczekiwania. Z zaplanowanej jednej grupy powstały dwie. Rocznik 2014-2013 oraz 2012-2011.
W dniu 5 grudnia odbył się pierwszy trening. Data ta wpisała się na stałe w historię Piasta Grodziec jako początek powstania Piast Akademii. Kierownikiem drużyny została Klaudia Pięciak. W chwili obecnej to właśnie pani trener Paulina i kierownik pani Klaudia koordynują i zarządzają Piast Academy. Oczywiście pod czujnym okiem zarządu. W chwili obecnej w roczniku 2014-2013 trenuje 19 zawodników. Są nimi Andrzejak Ksawery, Jasiak Adam, Kończak Damian, Kubiak Alan, Kusiak Kamil, Maciąg Igor, Maciąg Leon, Małowski Wojciech, Mańka Bartosz, Miedziński Dawid, Migalski Piotr, Możdżeń Szymon, Opiła Filip, Pięciak Maciej, Sowiński Filip, Studziński Miłosz, Szczecińska Hanna, Klimczak Filip, Sowiński Mateusz. W grupie starszej, czyli roczniku 2012-2011, trenuje 9 zawodników. A kto dokładnie? Baranowicz Szymon, Binder Weronika, Brzęcki Szymon, Mankiewicz Igor, Miedziński Wiktor, Ryszkiewicz Łukasz, Szczeciński Albert, Tamborski Bartosz, Woźniak Franciszek. Pomimo krótkiej historii tej grupy możemy odnotować już kilka faktów. Jako grupa miała już okazję wspólnie się zintegrować podczas turnieju mikołajkowego. Zawodnicy po raz pierwszy w swojej karierze musieli poddać się obowiązkowym badaniom lekarskim. Jeśli chodzi o finansowanie tej grupy, to główny dochód to darowizny, a także składki członkowskie. Ze zgromadzonych funduszy zostały zakupione koszulki treningowe dla zawodników. Decyzją zarządu cały dochód z 1% podatku przekazanego na nasze stowarzyszenie został przekazany na zakup sprzętu dla tej grupy. W czasie wprowadzenia kwarantanny narodowej trenerka Paulina starała się zdalnie prowadzić treningi za pośrednictwem medii społecznościowych. Na koniec zapraszam do wysłuchania trener Pauliny, która w kilku słowach opowie co nieco o Piast Akademii. Ja ze swojej strony dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że trud zarządu, trenerki, kierowniczki nie pójdą na marne. Już za kilka lat nasi mali podopieczni będą występować w naszej seniorskiej drużynie, a być może będziemy podziwiać ich na boiskach ekstraklasy, w zagranicznych ligach, a także w reprezentacji kraju. Zapraszam także na kolejne podsumowanie, w które pod lupę weźmiemy drużynę Orlika. A teraz już oddaję głos pani trener.
Witam. Od listopada prowadzę dwie grupy w Piast Akademii. Pierwszą grupą jest grupa najmłodsza, która sprawia wiele radości, odkąd tylko zaczęła trenować. Jest to grupa roczniki 2013-2014, która wprowadza mnóstwo radości, uśmiechu na twarzach nie tylko swoich, ale także rodziców obserwujących treningi. Początek był bardzo trudny dla niektórych dzieci, ponieważ było to dla nich coś nowego, coś, gdzie pracują sami, wykonują różne zadania sami, muszą pomyśleć, współpracować, bez pomocy rodziców, bez podpowiedzi. Niektórzy potrzebowali troszkę więcej czasu, by się zaadoptować, a niektórym to zajęło troszkę mniej, ale teraz wszyscy razem się świetnie bawią i jest uśmiech na twarzy, czyli cel, który mieliśmy, żeby się dobrze bawili i uczyli poprzez zabawę, został osiągnięty. Druga grupa to grupa starsza, czyli roczniki 2011-2012. Starsza grupa jest bardzo sprawna pod względem zdolności motorycznych, dzięki czemu mogliśmy rozpocząć bardziej zaawansowane treningi niż z grupą młodszą. Jest to fajna, zdyscyplinowana grupa inteligentnych, chłonnych wiedzy dzieci, bardzo zdolnych dzieci, które ze sobą świetnie współpracują. Zawodnicy są bardzo zorganizowani i systematycznie uczęszczają na treningi, co jest bardzo wielkim plusem. Celem zajęć dla najmłodszych jest przede wszystkim rozwój sprawności ogólnej i świetna zabawa. Chcemy przygotować te dzieci do lekcji wychowania fizycznego, które czekają ich już niedługo w szkole. Ale przede wszystkim chcemy, by te dzieci nabyły na treningach takich umiejętności, które pomogą im funkcjonować w codziennym życiu. Celem starszej grupy jest stworzenie nowej drużyny GKS Piast Grodziec i udział w turniejach, meczach ligowych czy meczach sparingowych, gdzie będą mogli rywalizować z innymi zespołami i sprawdzać swoje umiejętności piłkarskie, ale nie tylko, również te, które pozostałe, które nabywają na naszych treningach, ucząc się i doskonaląc je. Chciałabym podziękować rodzicom przede wszystkim za zaufanie, którym mnie obdarzyli. I choć czasem niektóre zasady, prośby pewne wydawały się Państwu dziwne, to rodzice mi zaufali, co przyniosło oczekiwany efekt w postaci zadowolonych dzieci, zdyscyplinowanych grup i miejmy nadzieję, że ta współpraca dalej będzie wyglądała tak pozytywnie, bo tego sobie życzymy.